Cześć, nazywam się Daria Jarosz i jestem trenerką personalną. Być może zastanawiasz się, jak możesz zaangażować do pracy mięśnie pleców oraz jak odpowiednio wyrzeźbić tę część ciała. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować jedno z najlepszych ćwiczeń, które może okazać się pomocne w tym aspekcie, a mianowicie Gorilla Row. W tym ćwiczeniu pracują przede wszystkim mięsień najszerszy grzbietu, czworoboczny, równoległoboczny oraz grupa mięśni core. Zaczynamy od wyprowadzenia biodra w tył, ugięcia kolan. Ketle trzymamy pomiędzy stopami lub delikatnie wysunięte do przodu. Ważne, aby kręgosłup znajdował się cały czas w swoich neutralnych krzywiznach. Wykonujemy ruch wiosłujący w kierunku biodra, ściągając łopatkę do kręgosłupa i do dołu. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów, zapraszam Cię do subskrypcji.